Historia drugiej wojny światowej, pełna tajemnic, niewyjaśnionych zbrodni, fascynujących bitew. Temat rzeka. Zapraszam na kolejny program historyczny. Grzesiek, jaki temat dzisiaj poruszymy? Czy będzie to oblężenie Stalingradu? A może porozmawiamy o trudnych warunkach, jakie panowały w japońskich obozach jenieckich? Jaki fascynujący temat historyczny na temat drugiej wojny światowej dzisiaj przygotowałeś?
Kokoreccio Piętora Mani Mani.
Co? To jest jakaś japońska wioska? Możesz, możesz wyjaśnić, o co chodzi, bo nie, chyba nie dosłyszałem.
Pachonbo Moi Moi.
Co? Co?
I wtedy właśnie na P S P LocoRoco było tą grą, której ta, ta konsola potrzebowała. To jest po prostu jakaś... No, to, to jest siła sama w sobie.
I nie pamiętam za wiele z tych gier, a LocoRoco było tak wyraziste i tak przeurocze, że to jest coś, co się zapamiętuje. Taka z jednej strony dziwna gra, ale też świetnie zrobiona po prostu. Tsutomu Kuono to twórca gry LocoRoco, która wyszła na P S P. Zawahałem się, bo chciałem sobie przypomnieć, jak się nazywa. PlayStation Portable. Jedna z bardziej unikatowych gier na P S P, konsolę, która, jeśli mnie pamięć nie myli, już miała być taką konsolą, na której masz dostawać tytuły A A w wersji kieszonkowej. Tymczasem LocoRoco obok takiej gry jak Patapon od razu można rzucić, to były takie gry zupełnie nietypowe, zupełnie inne i właśnie, jak można określić LocoRoco, opisać człowiekowi, który patrzy na te dziwaczne kształty?
No najlepszy ekskluzyw na P S P, zdecydowanie. Tak jak powiedziałeś, Sony miało pomysł, aby duże marki, które są znane z P S dwa, z P S jeden wrzucić na platformę przenośną, ale moim zdaniem nie dawało to dobrego efektu. Sprzęt był za słaby, grafika była gorsza niż oczywiście na dużej konsoli, a do tego etapy często musiały być bardzo mocno pocięte. Jak kupiłem P S P, bo byłem jednym z tych posiadaczy, mm. którzy mieli dość szybko P S P, okazało się, że wcale nie kręcą mnie właśnie Syphon Filtery, Metal Gear dodawane. I właśnie Patapon, LocoRoco są takimi tytułami znanymi, które ty zdajesz sobie sprawę, widzisz to i wiesz, że to jest unikatowe, to jest przygotowane specjal-, specjalnie na handhelda i wtedy widać, że Sony bardzo poważnie podchodziło jeszcze do tematu swojego handhelda, bo P S P miało być faktycznie bardzo mocną konkurencją dla N D S a. No i dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym LocoRoco, czyli marka w Polsce prawdopodobnie w ogóle nieznana, wychodzi na P S cztery jako remaster. Po co ten LocoRoco wyszedł na P S cztery, kiedy był, był grą ściśle handheldową? Istnieje dalej handheld Sony, który jest kompletnie na boku i Vita nie doczekała się swojego LocoRoco.
No to jest chyba najbardziej dziwaczna informacja, która nie wiem, czy pokazuje, że Sony już tak bardzo spisało Vita na straty. Jest to o tyle bardziej dziwna informacja, że LocoRoco jakby nie było, najbardziej pasuje na Vitę, ponieważ yy, mówiąc jakby o czym dokładnie jest gra, jest to po prostu taka platformówka, ale chodzi o to, że ty obracasz planszą i po tej planszy przerzucasz jakby tą kulkę, yy, odkrywając kolejne sekrety, zbierając, zbierając punkty i tak dalej. No i właśnie to idealnie pasowało na Vitę, która ma żyroskop, bo P S P nie miało żyroskopu i było oparte na po prostu przyciskach tych, tych górnych.
Ale wiadomo, że człowiek grał całym ciałem, tak. Że mimo, że żyroskopu nie było, to obracał się wraz z konsolą, z tym światem, myśląc, że przyspieszy ruch LocoRoco w lewo czy w prawo. Faktycznie była to platformówka, która na pierwszy rzut oka wydaje się być grą bardzo mocno dla dzieci, dla wieku nawet pięciu siedmiu lat. Jest psychodeliczna, bardzo kolorowa.
Dużo, dużo jakby minigierek rytmicznych jest, prawda, i każdy przedmiot, z którym wchodzisz w interakcję, wydaje jakiś odgłos. Tylko właśnie to, to wszystko tak było zaprojektowane i twórca jakby mówił świadomie właśnie, że, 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 że to zrobił to w taki sposób, żeby to było rozumiane także przez najmłodszych po drodze. To działa.
Tak, ta gra jest bar- bardzo łatwa, szczególnie jedynka. Dwójka już jest trochę trudniejsza, ma więcej mechanik.
Do opanowania, no to tak, tak.
Ale jedynka jest bardzo prosta, można ją chyba przejść tak w biegu w trzy cztery godziny, wszystkie etapy, ale to nie do końca o to chodzi, bo jak w każdej platformówce liczy się to, aby znaleźć wszystkie LocoRoco, mm. wszystkie mujmuje, czyli te ludziki, które później wkładamy do naszego domku. I to jest ciekawe, bo P S P wyszło tuż przed wielkim szałem smartfonów i chyba dużym problemem LocoRoco jest to, że będąc właśnie jedną z pierwszych gier, która bazowała właśnie na fizyce świata, a nie na fizyce postaci, właśnie, że ruszając światem poruszamy postacią, Sony nie potrafiło udźwignąć, udźwignąć tej marki, żeby przenieść je na popularniejsze platformy.
Na horyzoncie.
Jeśli nie chcieli na Vita, to mam wrażenie, że ta gra byłaby świetnym remasterem na iPada, na smartfony. Ona się nadaje do tego idealnie.
To jest ciekawy temat o tyle, że właśnie z jednej strony dużo tych japońskich też firm wchodzi na rynek mobilny i właśnie Sony też jakby próbowało, miało jakiś taki okres, szczególnie, że mają swoje telefony, że oni tam budowali taką markę telefonów PlayStation z, z przycisk w ogóle z padem i tak dalej.
Tak, Xperia Play było...
Tam można było grać chyba w tytuły z P S jeden, jakieś takie rzeczy. Mhm. Przegapili ten moment, kiedy te wszystkie firmy wchodzą na rynek mobilny ze swoimi dużymi markami. Być może im nie jest to potrzebne w ogóle, może nie mają na to zasobów ani czasu, żeby to opracować, ale właśnie LocoRoco i Patapon też na przykład to są idealne tytuły, które by, by świetnie się sprawdziły w takich warunkach.
Do tego ludzie bardzo szybko podłapali to, jak ciekawą koncepcję ma ze sobą LocoRoco, dlatego że nawet jeszcze na telefonie Nokia N siedemdziesiąt trzy, która była na Javie, pamiętam, że był taki prosty i dość prymitywny klon już LocoRoco.
Klon.
Mm. Czyli już w tamtych czasach zauważono, że koncepcja ma potencjał na przeniesienie na smartfony, na telefony. Ale tutaj jeszcze przy tym porcie na P S cztery wychodzi kolejny kłopot, czyli sam, sama jakość tego portu, bo widać, że jest to bardzo brutalny port.
Gra wygląda pięknie, w cztery K czy w tysiąc osiemdziesiąt p, mm. wiadomo, wygląda znacznie lepiej niż na P S P, które miało na dzisiejsze standardy niską rozdzielczość.
W natywnym cztery K.
No ta grafika, no daj, powiedzmy sobie szczerze, y, łatwo byłoby ją przenieść, dlatego że wystarczyło po prostu te asety mm.
Robi wrażenie, no to, to tak.
jakoś przerysować, ale intro już jest w rozdzielczości z P S P, cały interfejs jest zerżnięty z P S dokładnie jeden do jednego, nie ma nawet tych funkcji, do których się przyzwyczailiśmy przez ostatnie dziesięć lat, czyli autosave. I to niby jest drobiazg, bo gra jest jak najbardziej grywalna, ale dziwi mnie to, że przeniesiono to właśnie na konsolę stacjonarną, może po to, żeby poszerzyć sobie jakąś bazę, nie wiem, może pod jakąś przyszłą część. Problem jest taki, że bez handhelda nie gra się, do, się w to dokładnie tak samo. Przy handheldzie pracowało się całym ciałem, żeby przechylać ekran, bo grasz razem z ekranem.
Tak, to wizu- wizualnie miało większy sens jakiś taki.
A w tym momencie, kiedy grasz na dużym ekranie i przechylasz, przechylasz ekran niejako, to myślisz, czy coś tu nie gra, ten ekran powinien się przechylać razem z twoją głową. Dziwne, dziwne wrażenie, ale nie gra się to do końca tak dobrze, jakby się grało właśnie na Vicie, na P S P czy na jakimś smartfonie. Dla mnie LocoRoco jest właśnie grą z tego drugiego końca. Bardzo lubię realistyczne, ponure gry, ponure średniowiecze, ponura wojna, ale właśnie bardzo lubię gry dziecinne, może nie, może nie dziecinne, gry dla dzieci, które doceniają radosne wyobraźnię też dorosłego człowieka, że potrafią obudzić we mnie to dziecko, które widzi taką grę po raz pierwszy i wtedy właśnie na P S P LocoRoco było tą grą, której ta, ta konsola potrzebowała. I jest to gra, do której staram się wracać, a melodie to jest po prostu jakaś, no, to, to jest siła sama w sobie, ona, ona do mnie wraca i bardzo lubię sobie włączyć soundtrack z tej gry. To, to jest dla mnie jakieś wspomnienie nie tyle dzieciństwa, co udawanego dzieciństwa z czasów studiów.
Jest taka tradycja przy wypuszczaniu konsol, nowych konsol, że wydawcy ci japońscy i nie tylko, ale szukają czasami takich gier, które są właśnie zupełnie inne od wszystkiego. Ale to jest właśnie coś, co zapamię- za co zapamiętałem P S P, bo tak naprawdę myślę o tych wszystkich innych tytułach, jakichś mobil- mobilnych, przenośnych odsłonach Resi- Resistance czy, czy God of War'ach nawet. I nie pamiętam za wiele z tych gier, a LocoRoco było tak wyraziste mm, i tak właśnie przeurocze, że to jest coś, co się zapamiętuje, taka z jednej strony dziwna gra, ale też świetnie zrobiona po prostu.